Grupa Hoshiyakari przedstawia... <mulcy> Film <z> serii Doraemon. Kana koto iina, dekita da iina Anna yume, kanna yume, ippai aru kedo Minna, minna, minna kanaete kureru Kushi minna, kokete kanna Tyle do siódmej. Dobrze, po prostu powiem prawdę i będę błagał o litość. Mama na pewno się na ze mną zlituje. Z drugiej strony, kiedy się złości, robi się straszna. Może to schowam. Nie, to zły pomysł. Co robić? Jak żyć? Jeśli to ukryję, a ona się dowie, to będzie jeszcze gorzej. Hmm. Doraemon, pomóż mi. Znowu mi nie poszło. Zero? Znowu? To żałosne, ale chyba nie mam wyjścia. Naprawdę, dzięki. Guzik, dobra rada. Kiedy masz kłopoty, wciskasz guzik i dostajesz niezawodną radę. Powiedz, czy mam się przyznać teraz, czy zaczekać? Hmm? Przyznaj się o siódmej wieczorem. Chwila, skoro i tak mam się przyznać, to może lepiej od razu? Nie, musisz posłuchać tej rady. Naprawdę? Nobita? Jak tam wczorajszy sprawdzian? Widzisz, mamo, telefon dzwoni. Zaraz wracam. To nasza szansa, szybko. I co teraz zrobimy? Chodź mi się przejść. Powinienem się przyznać od razu. Tak byłoby najlepiej. Skoro nie ufasz radom z maszynki, to może ją wypróbujmy. O, Giane! Mamy się z nim przywitać, czy lepiej go minąć? Daj mu kopa. No to do dzieła. Czekaj. Wielkie dzięki. Zakrztusiłem się dropsem. To naprawdę działa. Teraz już wierzysz? Nobita. Chwila, czekajcie. Gdzie im się tak śpieszy? Musimy gdzieś się ukryć do siódmej. To w co się bawimy? Mamy dzisiaj dużo czasu. Przepraszam, mam zaraz lekcję pianina. No nie. A to, co takiego? To chyba sprawdzian Suneo. 100%? Akurat, na pewno ściągał. Wyrzucę to do śmieci. No, Bita, czekaj. Odnieśmy mu go. To trochę potrwa, może nawet czymś nas poczęstują. Świetny pomysł. Bardzo Wam dziękuję. Kiedy powiedziałem mamie o moim wyniku, nie chciała mi uwierzyć. Bo nigdy w życiu nie przyniosłeś tak dobrej oceny. Wybaczcie, sprawy rodzinne. Mogę go zobaczyć? Co to ma być? Tu jest zero. Przepraszam, pomyliłem się. Całe szczęście. To zero to na pewno twoje. Mój synek dostał 100%. Oczywiście, dlaczego miałbym kłamać? Częstujcie się ciastem. Cóż, nie wszystkim idzie tak dobrze jak tobie. Jasne. Ciekawe, jakie miny mieli twoi rodzice. Przepraszam, ale na nas już pora. Przeklęty Suneo. Nie dość, że zadziera nosa, to jeszcze się ze mnie naśmiewa. Co poradzisz? Nic nie poradzisz. Ojej, deszcz. Biegiem. Gdzie mamy się schować? składzi. Szybko. Przestał padać, ale gdzie się podziął Nobita? Niech tylko wróci. Już ja mu nagadam. Dochodzi siódma. Kochani, wróciłem. To tata. No pięknie. Teraz oboje będą nam niezłe. To niesłychane. Musisz z nim poważnie porozmawiać. Dosyć. Poddaję się. To stare zeszyty taty. To przecież. Siadaj. Dobrze. Pokaż mi to. Co to ma znaczyć? Jak to zero? To akurat nie jego test, ale to pan go napisał jako dziecko. Cóż, każdy popełnia błędy. Trzeba wyciągnąć wnioski, przyłożyć się do nauki. Oczywiście. I co, dostał nauczkę? Tak, oczywiście. Bądź grzecznym chłopcem i bierz staty przykład. Opracowanie grupa Hoshiakari. Miks i tekst polski, a to man na podstawie tłumaczenia grupy Demon Lighters. Czytał Anonymus.